O budowie północnej obwodnicy Gorzowa mówi się od lat, ale nigdy nie przechodziło to w fazę konkretu, dlatego decyzja obecnych władz miasta o rozpoczęciu tej inwestycji jest bardzo dobrą wiadomością. Decyzja o jej budowie jest efektem analiz i przewidywania przyszłości, tego jak miasto będzie się rozwijać. Ta nowa droga łącząca drogę ekspresową S3 z drogą krajową 22 w naturalny sposób będzie stanowić alternatywny korytarz obsługujący zarówno ruch wewnętrzny, jak i zewnętrzny przebiegający trasą zgody S3. Obwodnica, przejmując część ruchu tranzytowego z istniejącej drogi krajowej 22, pozwoli na odciążenie obszaru śródmieścia od nadmiernego ruchu samochodowego, a także przyczyni się do poprawy dostępności miasta i jego całego obszaru funkcjonalnego, czyli okolicznych gmin. We wrześniu ubiegłego roku prezydent Gorzowa poprosił radnych o zgodę na sfinansowanie programu funkcjonalno-użytkowego. Jest to dokument rozpoczynający inwestycje. To się stało. Miasto rozpoczęło też starania o finansowe zabezpieczenie inwestycji, między innymi z Krajowego Planu Odbudowy. Teraz następuje kolejny krok. W tym roku, w czwartym kwartale, powinien zostać ogłoszony przetarg na budowę północnej obwodnicy, dokładnie pierwszego etapu. Będzie to budowa nowego odcinka drogi od ronda Barlineckiego do nowego ronda na przedłużeniu ulicy Kazimierza Wielkiego. Jeśli przetarg zakończy się sukcesem, prace mogły być rozpoczęte w 2023 roku.